O, w czasności go godna czci, co lud do niebe bł wiedziesz bra, z łui i proginąka wernych ci, daj schyliwą pomoc ze waśni na. Jedne wewemu w Trójcy, władcy ziem, Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczysty żywy wyciemscy, Ojczywy rańskiej daważy nas. Amen. Kirie elejson, chryste kirie Chryste usłysz nas, chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta trójca jedyny, Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, syna ojca przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, w dłonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, ze Słowem Bożym i zjednoczone, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, jest kończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, o Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Bożej, bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Gorąco ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości, miłości, skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci, miłości, pełne. Serce Jezusa. Mód wszelkich na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkie chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krój zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa w którym są wszystkie skarby mądrości, umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, którym sobie Ojciec bardzo podoba, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwej wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wojnę dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze lżywością napełnione, zmiwuj się nad nami. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte, zmiwuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiwuj się nad nami, serce Jezusa w uczniom przebite. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających w Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierający, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Rozkoszy wszystkich święty, zmiwuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przechepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Nad nami. Jezu cichego i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca twego. Módlmy się, Wszechmogący wieczny Boże, wejrzy na serce najmilszego syna swego i na chwałę i zadośćuczyń, jakie w imieniu grzeszników ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tego syna swego Jezusa Chrystusa, który z tobą żyje i króluje na wieki wieku. Amen. Do serca twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu. Naszymi grzechami racz się nie zrażać, O Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, zbawicielu słodki pośredniku boski jedyna ucieczko nasza w sercu swoim racz nas obmyć do serca swojego racz nas przytulić w swym sercu na wieki racz nas zachować O Jezu najsłodszy, odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie najświętszemu sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale. Wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlitu się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca Twego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i Nie zginęli z nęcy i głodu? Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela? Przywieć ich do przystani prawdy i jedności i wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz? Użyć Kościołowi twemu bezpiecznej wolności? Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu? sprawa aby ze wszystkiej ziemi, od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. Panie Jezu Chryste, obecny w tym Najświętszym Sakramencie, Twoje boskie serce jest zawsze dla nas otwarte. Z tego boskiego boku bo Serca wokół wypływają nieustannie dla nas zdroje łask, które są nam potrzebne w naszym codziennym życiu, abyśmy włączeni w Twoje kapłaństwo, nieustannie składali Tobie naszą ofiarę, ofiarę naszego czasu, ofiarę naszej modlitwy, ofiarę często naszych cierpień i doświadczeń. Czyste wieczny i najwyższy kapłanie, prosząc się o Twoje błogosławieństwo, prosimy, abyśmy nigdy nie zeszli z drogi naszego powołania, którym jest świętość, którym jest zbawienie. Błogosław nam, Panie Jezu. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelne. Miłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. O, od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się. Boże, nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal miłości, abyśmy w duchu i prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie wielbimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieku. Amen. Wielbię Cię, Webie, w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Cię, Webie, w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Cię, Webie, w każdym momencie ożywy chlebie nas w tym sakramencie, ożywy chlebie nas w tym sakramencie. Króluj nam Chrystus. Zawsze i wszędzie to nasze rycerskie kasło. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Naprzód przeboję młodzi rycerze, do walki z grzechem swej duszy. Wodzem nam Jezus w ukryty, z nim w bój nasz zastęp wyruszy. Wodzem nam Jezus w ukryty. נים בוי נרסא סטמפ